Cześć, tu Michał. Dzisiaj chciałbym Ci przedstawić sylwetki dwóch osób, które od dosłownie zera doszły do DJ-a. I to jak wysłuchasz do końca, to jednoznacznie zauważysz, że te osoby, które Ci dzisiaj przedstawię, zaczynały tak naprawdę z miejsca, w którym być może Ty teraz jesteś. I to, w jakim Ty teraz jesteś miejscu, lub też jakie ograniczenia przed Tobą są, to nie ma dosłownie znaczenia, o czym zaraz się przekonasz na przykładzie konkretnych dwóch osób. Ale zanim Ci o nich opowiem, to chciałbym Cię zaprosić do pozostawienia swojego adresu e-mail. Pod tym filmem masz taki adres strony internetowej odzeradodja.pl. Tam jest link pod tym filmem. Kliknij, zostaw tam swój e-mail, a także swoje imię i wtedy otrzymasz ode mnie materiały takie tak zwane premium. To, o czym nie mówię tutaj na YouTubie, a wiedza bardzo wartościowa, która pomaga w tym, aby zostać DJ-em, która pomoże Ci w tym, abyś spełnił swoje marzenia, jeśli marzysz o tym, aby zostać DJ-em. Dlatego zostaw adres e-mail, będziemy wtedy w kontakcie i tam będę Ci przesyłał już takie konkretne materiały. A teraz chciałbym Ci troszeczkę zadać takiej motywacji, bo niejednokrotnie jak kogoś spotykam i rozmawiam właśnie o DJ-ce, o tym fachu, to mówią mi: Michał, to chyba nie dla mnie, ja nie dam rady, ponieważ życie rzuca mi kłody pod nogi. Nie mogę zostać DJ-em, bo nikt we mnie nie wierzy, bo nikt mnie nie wspiera, bo mama mówi, żebym tego nie robił, dziewczyna jest przeciwna, znajomi się ze mnie śmieją, nie mam pieniędzy, nie mam predyspozycji, no takich wymówek, bo to się nazywają wymówki. Takich wymówek jest naprawdę sporo i być może ty z którąś z tych wymówek masz. I osoby, które ci przedstawię, to będą dwie sylwetki DJ-ów. I tak, pierwsza została DJ-em klubowym, bo o tym marzyła. A druga osoba została DJ-em takim, powiedzmy, okolicznościowym, grając na imprezach okolicznościowych. Być może niektórzy go mogą nazwać DJ-em weselnym, ale zaraz ci powiem konkretnie. O co chodzi? Te obydwie osoby zaczynały od zera i to wywodzą się z miejscowości, która jest naprawdę zabita dechami. <laughs> Mniejsza o to, jak się nazywa, jakieś tam Siecieborzyce. Na pewno nie znasz. Tej miejscowości prawie że nie ma na mapie, taka mała. Ale to nie ma znaczenia, ponieważ zaczęli działać. No i po kolei. Pierwszy chciał zostać DJ-em klubowym i zaczął w tym kierunku działać. Jak zaczął? Ano udał się do najbliższego miasta wojewódzkiego, powiatowego, no większego po prostu od swojej miejscowości, bo on pochodził, tak jak powiedziałem na początku, z wiochy zabitej dechami. No i trafił tam do klubu, przykolegował się, że tak powiem, no bo to tak po prostu brzmi, nazywając rzeczy po imieniu, do rezydenta. Okazało się, że ten rezydent miał DJ Steam tak zwany i tam robili jakieś tam sobie tournée po klubach.
Grali akurat w tym klubie, do którego on dotarł. Oni tam nie rezydowali, tylko oni powiedzmy tam mieli swój jakiś tam exclusive resident night, coś takiego, już tam zwał jak zwał. Ale o co chodzi? Zaprzyjaźnił się z nimi, zapytał, czy może po prostu z nimi pojeździć i jak to on powiedział, zaczynał od noszenia walizek. Mówił im, że tym się jara, taki tak zwany zajawkowicz, że ma zajawkę na DJ-kę. No i oni zobaczyli, że chłopak, wiesz, pełnej pasji, energii, ma w oczach to coś, jak mówi o tym, jak w ogóle zafascynowany patrzy na DJ-kę. Pozwolili mu, że tak powiem kolokwialnie, nosić walizki. I od tego się jego, powiedzmy, przygoda z DJ-ką zaczęła, od noszenia walizek. No i od noszenia walizek, po pierwsze jakieś tam wciśnięcie play na konsoli jeszcze przed rozpoczęciem imprezy, jak nie było ludzi. No i tak złapał dryg, tak się, że tak powiem, nie wiem, sprawdził, że zaczął z nimi występować, z tym DJ z teamem. Do tego stopnia, że później już nawet jak tam te tournée skończyło się po kraju, on został już samodzielnie DJ-em, bo jeżdżąc po tym kraju z tymi DJ z teamem, po prostu nawiązywał znajomości, kontakty, wypracował sobie jakieś tam relacje i na tej podstawie udało mu się, że jest DJ-em klubowym. Na dzień dzisiejszy gra w całym kraju, może nie w tym momencie, bo teraz mamy, wiadomo, szaleństwo spowodowane tym świrusem, wirusem i większość lokali jest nieczynnych, ale w momencie przed tym wirusem i po wirusie tak czy inaczej on grał i grać będzie, bo ma te znajomości i już ma po prostu wyrobione tę współpracę. Ale być może dobrze zauważyłeś, ma znajomości, to co powiedziałem, ale to nie stało się samo. I jak ja go zapytałem, co według niego spowodowało, że teraz występuje po całym kraju, co weekend jest w innym klubie i, że tak powiem, mówiąc wprost, ma granie co weekend, to powiedział mi jedno słowo, że Michał, owszem, umiejętności, owszem, wiedza, owszem, jakieś tam czynniki mega jakieś inne, być może niekiedy nadprzyrodzone, ale on powiedział, że zaważyło jedno. Umiejętność poznawania ludzi, bycie dobrym człowiekiem, miłym, sympatycznym, uśmiechniętym, czyli mówiąc wprost, potrafił budować relacje międzyludzkie. Aż tyle, tylko tyle albo aż tyle, bo nie każdy to potrafi. Nie wiem, jakim ty jesteś człowiekiem, ale zastanów się, jak ty na przykład postępujesz z innymi ludźmi. Czy jesteś dla nich miły, czy podchodzisz do nich z przyjacielskim nastawieniem, czy potrafisz nawiązać relacje, czy potrafisz się z nimi zaprzyjaźnić, czy jesteś takim aspołecznym bucem. No bo jeśli <laughs> jesteś tą drugą osobą, którą przed chwilą wymieniłem, czy też drugą postawą, no to będzie ci ciężko nawiązać jakiekolwiek relacje, a relacje mają również znaczenie, czy też mają wpływ na twoje powodzenie w tej branży, no bo jeśli na ten moment nie masz grania, tak mówiąc wprost, no to musisz wyjść do ludzi, a żeby wyjść do ludzi, to musisz też jakieś coś sobą reprezentować, potrafić się odezwać do tych ludzi, potrafić nawiązać z nimi znajomość. Nie mając tych umiejętności, powiedzmy, takich poznawania, budowania relacji międzyludzkich, będzie ci ciężko. A to zaważyło w przypadku właśnie pierwszej sylwetki, którą ci chciałem przedstawić i na ten moment on występuje w całej Polsce, w klubach i spełnił swoje marzenie, bo chciał zostać DJ-em klubowym i nim został.
Dlaczego zaakcentowałem, że marzył o tym, żeby zostać DJ-em klubowym? Bo teraz przejdę do drugiej osoby, która zamarzyła zostać DJ-em eventowym, okolicznościowym. Bo to nie znaczy, że jeśli chcesz być DJ-em, to musisz koniecznie występować w klubie, jak Tiesto, Armin czy ktokolwiek, bo być może marzysz o tym, żeby występować na weselach. I tak właśnie druga osoba, którą chcę Ci dzisiaj przedstawić, zamarzyła i również w punkcie znajdowała się zero, w tym samym, o którym Ci opowiadałem przed momentem, czyli pochodziła z małej miejscowości zabitej dechami, jakieś tam Dzietrzychowice Dolne, nie ma znaczenia, po prostu wichura taka, że tam jedynie tylko co dochodzi, to prąd, <laughs> nic więcej. I co zrobił? W jego przypadku wyglądało to tak, że marząc o tym DJ-u eventowym, tak zwanym okolicznościowym, weselnym, zwał jak zwał, wiedział, że potrzebuje najpierw sprzęt i chciał go kupić. Jednak wiadomo, sprzęt kosztuje. Sprzęt DJ-ski, oświetlenie, nagłośnienie, konsoleta, to są wszystko pieniądze. On, będąc na początku swojej drogi do zostania DJ-em, oczywiście ich nie miał. Bo jeśli nie wywodzisz się z bogatej rodziny, gdzie rodzice ci dadzą pieniądze albo nie dostaniesz w spadku pieniędzy, no to naturalnym jest, że ich nie masz. Jemu się o tyle dobrze udało, że pożyczył od rodziców. Rodzice mieli jakieś tam zaskórniaki, pożyczyli mu pod warunkiem, że odda im w jakimś tam przeciągu czasu. Dali mu jakiś termin, masz tam, dokładnie nie pamiętam, powiedz, masz rok, żeby oddać te pieniądze i robisz z nimi co chcesz. On wtedy nie powiedział, co z nimi zrobi, bo nie wiem, czy jeśli by powiedział, no rodzice tak niechętnie podchodzili do tej DJ-ki i być może, podejrzewam, że gdyby im powiedział, że chciałby kupić swój pierwszy sprzęt, to oni by mu mogli powiedzieć, że nie, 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 synek, na to ci nie damy. Tak czy inaczej, udało mu się pożyczyć od rodziców te pieniądze, kupił ten pierwszy sobie sprzęt i zaczął sobie tam prowadzić tak zwane jakieś tam chałtury, gdzieś tam imprezki okolicznościowe, jakieś urodziny, osiemnastki, gdzieś tam w jakichś remizach, na salach wiejskich. Tak, od tego się również zaczyna swoją karierę. Być może się teraz z tego śmiejesz, mówisz, że nigdy nie będę takim DJ-em, który gra do kotleta. To nie o to chodzi. Jeśli chcesz się spełnić w jakiejś roli, to nieważne, czy ty będziesz DJ-em weselnym, czy DJ-em klubowym. Ważne, żebyś ty był spełniony. I on tego chciał, po prostu być DJ-em tak zwanym okolicznościowym, mobilnym. No i grał właśnie te pierwsze swoje jakieś tam zlecenia i jak ja go się pytałem, skąd pozyskiwał kolejne zlecenia, no bo on doszedł do takiego stopnia, że teraz gra też co weekend. I to wiesz, no to jest, jeśli ty jesteś w branży lub coś próbujesz tam w tej DJ-ce, to pewnie już zauważyłeś, że żeby mieć zlecenie co weekend, żeby każdą sobotę w roku mieć zajętą, to no trzeba być naprawdę dobrym, bo nie każdemu się to trafia. Jeśli wejdziesz sobie na jakiś tam portal ogłoszeniowy, na jakąś grupę na Facebooku, na forum, to tam, wiesz, ogłoszeń takich, że przyjmę zlecenie jako DJ jest sporo. A on po prostu już się nigdzie nie ogłasza, nie prowadzi swojego fanpage'a, nie musi mieć nawet swojej strony internetowej, żadnej nie wykupuje reklamy, a ma co sobotę imprezę.
I jak ja się go zapytałem, co zaważyło na ten, powiedzmy, jego tak zwany sukces, że on teraz po prostu ma granie co weekend i w ogóle, że tak powiem, z wiochy zabitej dechami, od dosłownie zera został DJ-em, to on mi powiedział jeszcze jedną ważną rzecz. Po pierwsze, to, że tą kasę, którą zainwestował w sprzęt, to jest jedno, że po roku ją oddał rodzicom, ale jeszcze poza tym, że kupił sprzęt, mówi, że poszedł na szkolenie, na kurs. Bo on nie miał po prostu w swoim otoczeniu żadnych wspierającego otoczenia, kogoś, kto by mu podpowiedział, co ma kupić, jak ma kupić, co ma zrobić. Tak jak w przypadku tego DJ-a klubowego, który, że tak powiem, się przykolegował do DJ z teamu, to oni mu tam wszystkiego go nauczyli. Ale ten nie miał do kogo się, że tak powiem, odezwać, zapytać kogoś o radę i poszedł na kurs. Także zaoszczędził, owszem, wydał pieniądze na kurs, ale zaoszczędził kawał czasu, kawał swojego życia, bo ktoś na tym kursie już mu powiedział krok po kroku, co ma zrobić, żeby zostać DJ-em, jaki sprzęt ma kupić, w co ma zainwestować, co ma robić, czego nie warto robić. Także jeśli ty na ten moment zastanawiasz się, jak zostać DJ-em, to nie podchodź do kursów jak do jakiegoś czegoś, że ktoś chce od ciebie, nie wiem, wyłudzić pieniądze, jest jakimś naciągaczem, bo to nie o to chodzi. Ty, płacąc za kurs, otrzymujesz wiedzę, którą ktoś nabywał przez lata. Jest to równoznaczne z tym, że ty oszczędzasz ten czas, płacąc te pieniądze komuś, kto ci, że tak powiem, sprzeda tajniki tej branży. I on tak samo postąpił. Poszedł na kurs, kupił ten sprzęt i dzięki temu mógł poprowadzić pierwsze zlecenie. Pierwsze zlecenie nabył sobie tam jakąś drogą, że tak powiem, pantoflową, gdzieś tam po znajomych, przyjaciołach, po prostu powiedział, że jest DJ-em i czy nie macie jakiejś imprezki, którą mógłbym poprowadzić. Oni mu tam dali pierwsze jakieś urodziny, drugie, jakąś tam rocznicę, jakiś bankiet i to się tak już potoczyło. I ta kula śniegowa się u niego napędziła. Jak ja go się teraz pytam z biegiem czasu, co zaważyło, że on został, powiedzmy, znaczy, że teraz u niego się to tak wszystko świetnie kręci, to on powiedział: Michał, przede wszystkim to rób swoją robotę na 150, być może nawet 200% możliwości. Czyli jeśli podejmujesz się jakiegoś zlecenia, to zrób to najlepiej, jak potrafisz. To po pierwsze powiedział, a po drugie, jeśli robisz coś, co kochasz, wkładasz w to całe serce, to to musi się udać. I ten twój upragniony sukces prędzej czy później nadejdzie. To jest, powiedzmy, jakiś tam jego przepis wypracowany na sukces. W przypadku tego DJ-a klubowego, no przepisem na jego, powiedzmy, sukces było bądź dobrym człowiekiem. Bądź dobrym człowiekiem, żebyś potrafił nawiązywać relacje, żebyś był miły, uśmiechnięty. W przypadku DJ-a weselnego, jego, powiedzmy, podpowiedzi, które on może ci teraz powiedzieć z perspektywy swoich lat, doświadczeń, z tego, jak osiągnął sukces, to no, rób to, co kochasz i rób to na maksa swoich możliwości, a prędzej czy później osiągniesz sukces. Teraz ci to powiedziałem w takich, powiedzmy, ogólnikach dosyć anonimowo, ponieważ chłopaki nie wyrazili zgody na, powiedzmy, upublicznianie ich wizerunku, aczkolwiek ja ich mocno gorąco namawiam do tego, żeby No, wystąpili przed kamerą ze mną w formie wywiadu, żebyś poznał to i wysłuchał o nich na żywo. Dlatego jeśli jesteś za tym, żeby zrobić z nimi wywiad, żeby usłyszeć to od nich, być może zadam im jeszcze, wiesz, w formie wywiadu można więcej to skonfrontować, zadać więcej pytań i oni ci odpowiedzą to wprost, to daj lajka, czyli daj łapkę w górę pod tym filmem. Jak będzie dużo łapek, to oni wtedy też zobaczą, że to się ludziom podoba, że ludzie chcą tego poznać, ich powiedzmy historię. No i wtedy może będzie mi łatwiej ich namówić na ten wywiad przed kamerą. A na ten moment musi ci wystarczyć moja opowieść, ale mówię ci to również z własnego doświadczenia. To nie są tylko, powiedzmy, wiesz, doświadczenia tych osób, o których ci opowiedziałem. Ja również tak wnioskuję po latach w branży. To nawet z niejedną osobą porozmawiasz o tym, to tak samo ci może powiedzieć, że będąc dobrym człowiekiem, robiąc to, co kochasz, najlepiej jak potrafisz, dając z siebie 150, nawet 200% możliwości, no to jest nieuniknione, żeby to wszystko się udało. To jest później kwestią czasu, oczywiście ciężkiej pracy, determinacji, wytrwałości, a jeszcze, aha, jak ten, bo może ci nie dopowiedziałem, jak ten DJ weselny tak zwany ma te zlecenia co sobotę, to on mówił, że zrobił dobrą robotę za pierwszym swoim zleceniem, jakie otrzymał. Później kolejny wkładał oczywiście serce również i ci ludzie to zauważają. Doceniają to w ten sposób, że dają mu kolejne zlecenia. Tak się u niego kręci, tak zwaną pocztą pantoflową. Przyjaciele, rodzina, mówią dalej, dalej. Oczywiście na każdej imprezie, którą prowadzi, są tam dziesiątki osób, niekiedy nawet setki. I te osoby, które są na parkiecie, na tej imprezie, którą on prowadzi, są kolejnymi potencjalnymi jego klientami. I to się tak u niego już po prostu ta kula śniegowa, ta machina po prostu nakręciła. Dlatego jeśli ty w tym momencie jesteś być może z jakiejś małej miejscowości, być może w rodzinie bez pieniędzy, sam nie masz pieniędzy, nie masz wiedzy, nie masz doświadczenia i mówisz, że Michał, ja nie zostanę DJ-em, no bo masz tam jakieś swoje wymówki, jakie masz, ty najlepiej wiesz, jakie masz na ten moment wymówki, to uwierz mi, że naprawdę nie ma żadnej wymówki na tym świecie, która by ciebie ograniczała do tego, żebyś tym DJ-em nie został, jeśli nim chcesz naprawdę zostać. Jeśli naprawdę o tym marzysz i mocno tego pragniesz, to ty tym DJ-em prędzej czy później zostaniesz. Na kanale robiłem już nagranie o DJ-u, który jest, że tak powiem, niepełnosprawny, o DJ-u niesłyszącym, jeżdżącym na wózku. Także jeśli ty mi mówisz, że masz jakieś ograniczenia, być może zdrowotne, chorobowe, to obejrzyj sobie to nagranie, jest na kanale. Jeśli mi mówisz, że nie masz pieniędzy, jeśli mi mówisz, że nie masz znajomości, nie masz jakichś tam innych kontaktów, to również przesłuchaj to nagranie jeszcze raz, bo takie rzeczy jak kontakty, znajomości, umiejętności, to się wypracowuje, tego się można nauczyć, to z biegiem czasu się tego nabywa, to nie jest tak, że ktoś się rodzi i nagle ma umiejętności, znajomości, kontakty i wszystko naraz i wiedzę, to jest po prostu kwestia czasu, kwestia pracy nad sobą, determinacji i dążenia skutecznego do celu.
spełniania swoich marzeń, bo jeśli marzysz o tym, aby zostać DJ-em, to nim zostaniesz. To jest kwestia czasu. Ja Ci tego życzę. Zostaw swój adres e-mail na stronie odzeradodja.pl, a otrzymasz bezpłatne, dodatkowe, tak zwane materiały premium, które ułatwią Ci zostanie DJ-em, wodzirejem, prezenterem muzycznym, kimkolwiek chcesz być związanym z tą branżą. Jeśli chcesz miksować, prowadzić imprezy, żyć, po prostu żyjesz muzyką, muzyka to twoje życie, to prędzej czy później zostaniesz tym DJ-em i ja Ci w tym pomogę. Zostaw adres e-mail, będziemy w kontakcie. Jeszcze niejednokrotnie otrzymasz ode mnie wskazówki do tego, jak od zera zostać DJ-em. Tak, bo da się od zera zostać DJ-em, bo niejednokrotnie gdzieś tam czytam jakieś komentarze na forum, że się nie da, jeśli jesteś teraz, jak to mówią, bez wiedzy, bez umiejętności, bez znajomości, to DJ-em nie zostaniesz. G, prawda, bo możesz tym zostać. Ja chociażby tak samo zostałem od totalnego zera do DJ-a. Tak samo chłopaki, których będę namawiał do wywiadów, również zostali. Na tym świecie, w tej Polsce nawet, jest jeszcze niejednokrotnie, czy też nie jedna osoba, która również tak została. Bo przecież nikt się nie urodził ze słuchawkami na uszach i od razu za konsoletą. To jest po prostu wszystko kwestia czasu, pracy, determinacji, zapału, ale o tym ci już mówiłem, dlatego nie będę się powtarzał. Zatem do dzieła. SUBSKRYBUJ kanał, jeśli tego nie robisz jeszcze, daj łapę w górę, zostaw adres e-mail na stronie odzeradodja.pl i pozostajemy w kontakcie. Dzięki za uwagę, do następnego razu. Idę korzystać ze słoneczka. Przejeżdżałem sobie tutaj rowerem, tak mnie natchnęło, wiesz, wyciągnąłem telefon, bo teraz są, wiesz, wakacje, postanowiłem sobie, że zrobię sobie jakąś tam przerwę wakacyjną, ale tak mnie natchnęło, wyciągnąłem telefon, zrobiłem nagranie, a tak czy inaczej do regularnego publikowania powrócimy gdzieś tam po wakacjach, po tym takim odpoczynku, resecie. Tymczasem nie zabieram Ci więcej czasu, korzystaj z wakacji, udanego wypoczynku, udanych wakacji. Cześć, pozdrawiam.